Wiesz, tak sobie myślę. Jaką właściwie siłę mają słowa? Te, których używamy na co dzień, tak bez zastanowienia czasem.
Oj, ogromną, naprawdę ogromną. To jak mówimy, em, no to trochę programuje nasz umysł.
Programuje umysł? Dobre określenie.
No bo słowa niosą emocje, jakieś skojarzenia, mogą nas pchać do przodu, ale mogą też, no wiesz, ciągnąć w dół.
Właśnie o tych drugich chciałem pogadać. O takich słowach kotwicach, które nas trzymają w miejscu. Może warto się przyjrzeć kilku, takim, które może lepiej wykreślić ze słownika.
Świetny pomysł. Czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo nas blokują.
No to weźmy pierwszy z brzegu. Nie mogę. Ile razy człowiek to mówi?
Oj, mnóstwo. I często zanim w ogóle spróbuje, prawda, to jest taka, taka bariera, którą sami sobie stawiamy.
No właśnie, mówisz nie mogę i koniec. Zamykasz drzwi.
Dokładnie. A przecież często to nie jest prawda. To bardziej znaczy boję się spróbować albo nie wiem jak. Zamiast tego można pomyśleć, em, no nie wiem, spróbuję albo zobaczę, co da się zrobić. Od razu inaczej.
Nawet jak jest trudno, to sprawdzę brzmi lepiej niż nie mogę.
Jasne.